Chcę pierwsza sprawdzić, co dostałam. Wow, co za pyszności! Jak dużo żelkowych robaków! A co u mnie? To straszne! Musiało dojść do pomyłki. Nie będę jadła żywych robaków. Ja swoje zjem z przyjemnością. Pyszności. No oczywiście, ty masz cały talerz pysznych żelkowych robaczków, a ja mam żywe, ruchome. Są tak obrzydliwe, że nawet palcem ich nie dotknę. Palcem? No to ci pomogę. A, co ty zrobiłaś? Co za ohyda! Daj spokój, dlaczego od razu krzyczysz? Tchórz. W dodatku jeszcze mnie przezywasz? Pokażę ci, kto tu jest tchórzem. Auć! Dlaczego podrzucasz mi te robale? Sama je jedz. Myślisz, że ja tak nie potrafię? Potrafię. A masz. Będę bardzo szczęśliwa, jeśli będziesz do mnie strzelać takimi smacznymi robaczkami. Dzięki za żelki. Ekstra, są naprawdę dobre. Dawaj jeszcze! O nie, zupełnie zapomniałam, że to moje żelkowe robaki. Teraz został mi już tylko jeden. Jaka szkoda. Ale patrzenie, jak Mila zjada prawdziwe, na pewno poprawi mi humor. Może nie muszę, bo zwymiotuję. Daj spokój, przestań narzekać. Fu, nie, to mnie przerasta. Żadnych robaków. Jak to żadnych? I tak zmuszę cię, żebyś je wszystkie zjadła. No to zaczynaj. Mila, spójrz, co tam jest. Gdzie? Aj, dlaczego mi to robisz? Przestań! To było po prostu obrzydliwe. Następnym razem szybciej zjesz to, co masz do zjedzenia. Sprawdźmy, kto zacznie. Ja wygrałam. To straszne. Dlaczego znowu dostałam coś obrzydliwego? Chociaż wydaje mi się, że te karaluchy są martwe. Tak! One nie są prawdziwe. Ulżyło mi. Kurczę, to co ja mam?
O nie, to żywy karaluch! Nie będę tego tolerowała. Gdzie jest mój młotek? Karaluchu, będę musiała cię wyeliminować. No chodź tu, a masz! I jeszcze! Co ty robisz? Karalucha już nie ma, zmiażdżyłaś go! Tak? Najwyraźniej był pod moim talerzem. Szkoda, że musiałam go tak okrutnie potraktować. Ale teraz ja mogę zjeść szybko moje karaluszki. Są o wiele smaczniejsze. Tak, są zdecydowanie smaczniejsze niż ten, którego dostałam. Mogłabyś się podzielić ze swoją przyjaciółką. Nie, sama dam radę je zjeść. O nie! To ten potwór! O, to straszne! Chciałaś, żebym się podzieliła. Tak też zrobiłam. Ciekawe, co nas czeka w tej rundzie? Kaktus? Wygląda bardzo dziwnie. Chyba nie jest prawdziwy, ponieważ jego igły wcale nie są kłujące. Tak, to żelki! Czyżbym znowu miała pecha? No chyba sobie żartujecie! Nie będę jadła prawdziwego kaktusa. To takie obrzydliwe. Zgadzam się. A wiesz, co nie jest obrzydliwe? Żelki, które ja właśnie dostałam. Kurczę, ja też chcę żelkowego kaktusa. Żelkowy kaktus może rosnąć tylko w żelkowej ziemi. Ziemia? Podziel się ze mną przynajmniej garstką. Jeszcze czego? Zabieraj ręce. W żelkowej ziemi jest też żelkowy robaczek. To jest takie dobre. Nie mogę się oderwać od tak pysznych żelków. Pyszności. Mila, masz taką zabawną minę. Pośmieję się z twojej, gdy zjesz swojego kaktusa. Już czas? Najpierw muszę pozbyć się wszystkich igieł, aby nie zamienić się w jeża. Ej, dlaczego ty przycinasz kaktusa, a ja muszę cierpieć? Przestań! Mam igły na całej twarzy. Sorry, nie zrobiłam tego specjalnie. Nie? No to zaraz pokażę ci twoje niespecjalnie. Otwórz buzię. Za chwilę zjesz pysznego kaktusa. Co ty robisz? Nie chcę! Fu!
I jak? Smakuje? Fu, to jak jedzenie trawy. Julie, możesz pierwsza sprawdzić, co masz. Co? Kupa? Tego już za wiele. Chociaż nie wydaje mi się, żeby śmierdziała. I całkiem dobrze smakuje, bo to jest po prostu żelek. Jeśli ty masz żelka, więc ja mam... Nie! Fu! To okropne! Tak, to troszkę dużo kupy, ale znasz zasady. Cieszę się, że mogę teraz zrobić to, co do mnie należy. To najsmaczniejsza kupa, jaką kiedykolwiek jadłam. Mila, lepiej, żebyś i ty szybko uporała się ze swoją. Ale jak? Nie będę tego jadła. Chociaż, szczerze mówiąc, dla mnie nie pachnie wcale źle. To jest takie dobre! Co? Jak to dobre? Bardzo dobre! Nigdy nie próbowałam czegoś fajniejszego. To czekolada. Julie, może chcesz spróbować? Palce lizać. Nie mam mowy, zaraz zwymiotuję. Fu, nie mogę na to patrzeć. No to na razie, czyli zjem nie tylko moją czekoladę, ale też twojego żelka. Ekstra. Gdzie my jesteśmy? Lili, otwieraj jako pierwsza. Wow, to ogromny soczysty arbuz. Ty też sprawdź. Ja też mam arbuza. Czas na jedzenie, zobacz co mam. Przerażasz mnie, Lili. Chyba wszystko idealnie pokroiłam. Wspaniale.
Wow.
Spróbujmy. Ale apetycznie zjadasz tego arbuza. Nie mogę się oderwać. Jest taki pyszny. Rewelacja. Je tak, jakby nigdy arbuza nie widziała. Lili, zaraz pękniesz. Nadszedł czas na ostrzał z pestek. Wow. Patrz, twój arbuz nie jest taki zwykły, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. Świetnie, mam najlepszego arbuza na świecie. Jak dużo fajnych smakołyków. Chcę zjeść je wszystkie. Daj mi spróbować. Chyba śnisz, nie dostaniesz niczego, to mój arbuz. O nie, odleciał. A, wylądował prosto na mojej głowie. Teraz mam fajny arbuzowy kask, nieźle. Daj mi kawałek, dzięki.
Otwieraj. Co? To jest dynamit! O Boże, nie, dlaczego rzuciłaś nim we mnie? Zabieraj to z powrotem. Co robić? Jak pysznie pachnie. Jest czekoladowy. Super. Ekstra, masz szczęście. Jak apetycznie ona go je. Chcę zjeść wszystko do ostatniego okruszka. Okej, skoro Wita ma czekoladowy dynamit, to ja mam prawdziwy! O nie, Lili ma najprawdziwszy dynamit! Dobra, uspokój się, mam pomysł. Ostrożnie, przetnijmy jeden przewód. Udało się? Nie, licznik działa! A, mamy przechlapane! Dobra, przykryjmy dynamit kloszem. Gotowe. I schowajmy go pod stołem. Uff, chyba już po wszystkim. A! O nie, ja lecę! Jestem cała w piórach! A teraz spadam! <laughs> Wita, wyglądasz jak oskubana kura. No, rzeczywiście wyglądam dosyć śmiesznie. Jak myślisz, co nas czeka tym razem? Co to za zapach? O nie, tylko nie to! Weź papier i pozbądź się tej kupy, Lili. Zaraz zwymiotuję. Fu, już jej nie ma. Siu, to obrzydliwe! Ale masz minę. Zobaczmy, co ja mam. To też jest kupa? Powącham bliżej. Ładnie pachnie. Skosztujmy papieru. Smakuje tak dobrze. Szkoda, że nie mogę zjeść nawet kawałka. Wita, mogę dostać trochę, proszę. Nie ma mowy, możesz pomarzyć. Okej, chyba wiem, jak dać ci nauczkę. Jest takie dobre. Ej, Wita! O nie! To okropne, mumia! To było prostsze niż myślałam. Teraz smakołyki są moje. No to zaczynamy. Co to jest? Dziwne. Jest tylko jeden sposób, żeby dowiedzieć się, co jest w środku. No to otwieramy. Termometr? To ciekawe. Jest prawdziwy, co oznacza, że Wita ma... Tak, mam czekoladowe smakołyki. To jest takie dobre. O, jadalne plasterki. Super.
Kurczę, a co ja zrobię z tym termometrem?
Wow.
To jest takie pyszne. Nie mogę się zatrzymać, dopóki nie zjem wszystkiego. Dlaczego Wita ma takie szczęście? O, to jest jeszcze smaczniejsze. Prawie wszystko już zjadła. Super. Mam jeszcze cukierki. Kolorowe M&M'sy. I jakieś pudełko. Też jest dobre. Jak ona apetycznie to zjada, nie mogę oderwać oczu. Ma zamiar zjeść całe pudełko? I to było takie dobre. Ojej, co to jest? Co jest z moją skórą? Rozumiem, teraz przyda się moja apteczka. Zmierzmy ci temperaturę. Trzeba cię też osłuchać. Okej, chyba mamy diagnozę. I ja mam lekarstwo. No to do dzieła. Połykaj to, Wita. A teraz będziemy potrzebować naszego specjalnego kremu. Właśnie tak. I do gry wchodzą plasterki. Gotowe.
Thank you.
Ekstra, dziękuję, Lili. Proszę. No nareszcie zaczynamy. Wspaniale, jakie apetyczne sushi. No to zaczynam. Biorę pałeczki i zanurzam sushi w sosie. I prosto do ust. Jakie to pyszne. Hej, Lili, patrz! Zobacz, co potrafię. Wow, nieźle. Dobra, zabieram się za moje sushi.
Awesome!
O, to jest takie dobre. Pałeczki też są jadalne, ekstra. To jest po prostu niesamowite. Wow. Zanurzamy moje sushi w czekoladzie i smacznego. Nie mogę na to patrzeć. Dodajmy więcej czekolady. Pyszności. O, ja też mam wasabi. Prawie o nim zapomniałam. Całkiem nieźle. Ojej, zrobiło się gorąco.
Bardzo gorąco. Wita, jesteś cała czerwona. Teraz ja chcę być pierwsza. Wow, jakie apetyczne skrzydełka. Mają po prostu boski aromat. Smakują również rewelacyjnie. Z jakim apetytem ona to je. A ja mam czekoladowe skrzydełka. O tak. Lili jak zwykle. No i dobra. Jakie to pyszne. Hej, Wita, uważaj, gdzie rzucasz. Auć! To naprawdę boli. Nadszedł czas na wielką bitwę. No to trzymaj się, bo atakuję. Chcesz się bić? A masz! Oberwiesz! Auć, to boli! Masz za swoje, nie poddam się tak łatwo. Dostaniesz nauczkę. Właśnie tak. Nie wygrasz ze mną. Nie wywiniesz mi się, Lili, poddaj się. O, twój kurczak też jest pyszny. Właśnie, ja mam jadalny kubełek. O tak, to jest takie dobre. Ale fajnie, zgadzam się.